Cześć, jestem Karla, a to jest film o Grapkowicach, ponieważ Grapkowice mają swoją rocznicę. Dokładnie 26 stycznia 2020 roku wstawiłam pierwszy film, a potem zaraz drugi, bo w sumie w tym pierwszym trochę zepsułam przedstawienie miasta. W każdym razie mamy rocznicę, także jakiś speciał się tutaj należy. No i początkowo planowałam zrobić film, gdy dogram do 25 tury włącznie, czyli równo 100 dni i to by było takie duże podsumowanie otoczenia, ale zabrakło mi czasu czy chęci, więc mamy 74 dni, bo tyle udało mi się przegrać i w zasadzie powinien być w otoczeniu piątek, ale ustawiłam poniedziałek, by lepiej zaczynało się wam turę, ponieważ no będę udostępniać to otoczenie. Wszędzie jest 7 rano i mamy początek wiosny. No to tak z takich organizacyjnych rzeczy. Ogólnie otoczenie jest stworzone bez custom content, jednak no, grałam z modem na kariery NPC, także musicie mieć ten mod, bo simowie albo mieli tą pracę, albo mają tą pracę, są powiązane z tym wspomnienia, więc jeśli nie będzie tego moda, no to po prostu się może troszeczkę zepsuć, także polecam jednak mieć tego moda, nawet jeśli chcielibyście sobie po prostu poprzeglądać. No i też must have w każdym otoczeniu, czyli mod na nieznikanie danych simów po zniknięciu nagrobka, bo ja nie wiem, co się dzieje, ale w tych Grapkowicach wiecznie znikają te nagrobki. Co przywrócę, to po prostu znikają. Ja je teraz wszystkie ładnie przywróciłam i powinny być na cmentarzu, ale jak znikną, to po prostu znikną. No i linki do modów znajdziecie w opisie. Mimo naprawy hoodcheckerem otoczenie nie jest bez skazy i ma błędy, ale to chyba kwestia celów życiowych. One po prostu są popsute. Ale jak grałam, nie zauważyłam, by otoczenie się psuło, więc spokojnie jeszcze pociągnie i można grać. No właśnie, granie. Ja gram na własnej długości życia, którą w sumie możecie pobrać, link będzie w opisie. Jest ona podobna do tej z gry, jednak no wiek trzeba sobie dostosować według własnych preferencji. Na ekranie wyświetla Wam się mój system grania, w sensie rozpiska tur. U mnie czas leci normalnie, gdy simowie są na studiach, jeden dzień równa się jeden rok studiów. A teraz krótkie przedstawienie rodzin. Rodzina założycieli Grapkowic, czyli rodzina Grabko, jest pełna różnych osobowości. Każde z nich ma swoje pragnienia i potrzeby, jednak udaje im się żyć w zgodzie i pomagać między sobą. W skład rodziny wchodzą Marlena, Wiesio, Irek, Horacy, Judytka, Stefan i Stefania. Rodzina Kotwica. Ta rodzina ma swoje małe sekrety, wszystko za sprawą kochliwej Róży. W skład rodziny wchodzą Hugon, Róża, Maurycy i Kicia. A rodzina Brzuska. Tak duża rodzina jak Brzuskowie na tak małej przestrzeni jak ich dom nie może wróżyć niczego dobrego. Ciężko tutaj o kawałek prywatności. W skład rodziny wchodzą Franciszka, Mieczysław, Wiesława, Oswald, Wyszomir i Fred. Rodzina Krawek. Bożena i Tymoteusz są ze sobą bardzo szczęśliwi, a do perfekcji brakuje im tylko pieniędzy, za które mogliby dokończyć remont domu. Być może ich dorosłe dzieci pomogą im w tej inwestycji. W skład tej rodziny wchodzą Tymoteusz, Bożena, Brunon i Ludmiła. Rodzina Panicz. Armando i Klementyna to zgodne małżeństwo. Wychowali wspólnie syna i teraz cieszą się wolnym czasem poświęconym na swoje zainteresowania. Natomiast ich syn Urban dopiero co ukończył studia i poszukuje pracy. W skład rodziny wchodzą Armando, Klementyna i Urban. Rodzina Stołek. Ta rodzina ma wszystko.
No, prawie wszystko. Czasem na niektóre sprawy trzeba po prostu przymrużyć oko. W skład tej rodziny wchodzą Teodozja, Tereska, Jerzy i Sake. Zdaję sobie sprawę, że mogą być błędy stylistyczne w opisach czy biografiach. Ja nie umiem pisać, ale starałam się i sprawdzałam, więc to jest najlepsze, co potrafię. Otoczenie ma ten sam numer, bo nie widziałam sensu zmiany, to nadal są Grapkowice, tylko z lekkim postępem czasu, więc sądzę, że to nie jest jakiś wielki problem. Ogólnie przebierałam tylko granych simów, bo tych miastowych mi się nie chciało i też nie miałam na to czasu. To wynikało z tego, że w sumie trochę dosyć późno się ogarnęłam z tym, że Grapkowice będą miały zaraz rocznicę, bo siedziałam nad tym w zasadzie pół piątku, teraz troszeczkę w sobotę też posiedziałam, bo jest sobota, jak to nagrywam, tak by the way. No i we wtorek muszę wstawić film, także no trochę mało czasu było, ale jakbym się wcześniej zorientowała, to bym mogła sobie na spokojnie przygotować, no. No i tak w sumie to wszyscy grani simowie to jest jedna wielka rodzina. Ogólnie wstawiłam nowe parcele publiczne i jest to parcela o nazwie Szybkie Randki. Tutaj polecam moda na magiczną kulę do szukania partnerów, link będzie w opisie, ale jest to opcjonalne, więc w sumie nie musicie. Możecie tam po prostu simami chodzić na randki albo wcale nie chodzić, bo niektórzy po prostu nie lubią chodzić na parcele publiczne. Jest też parcela Przytulny Kącik, tutaj też jest w sumie miejsce na randki i tą parcelę można było pobrać na moim blogu, na którego Was zapraszam, link będzie w opisie. Też na pewno wstawiłam plac zabaw i możliwe, że są jeszcze jakieś parcele, ale po prostu nie pamiętam, więc no jest tych parceli więcej. No i też cmentarz dostał lekki upgrade, są ścieżki porobione, jest taka powiedzmy kapliczka wstawiona czy coś takiego. Te nagrobki też są w miarę powiedzmy, że poozdabiane, także no. Dostawiłam również dwa małe startery do 10 tysięcy, to są te same domy, tylko zmienione kolory mają, jeden jest żółty, drugi jest zielony. No i wstawiłam blok mieszkalny, gdzie są 4 mieszkania w przedziale cenowym od 1300 do 1600. Simoleonów. Dodałam również swojego simselfa, nie można mną grać, w sensie jestem po prostu miastową, więc możecie potem mną grać, ale jakby bazowo nie mieszkam sobie gdzieś w domku, tylko gdzieś tam sobie łażę po tym otoczeniu. No i też nie dodawałam więcej rodzin, bo nie czułam potrzeby. Jest 6, w sumie tak jak było na początku otoczenia, tylko po prostu pozmieniały się gdzieniegdzie nazwiska, chyba jedno nazwisko się zmieniło w sumie. Podoba mi się, że całe otoczenie jest jedną wielką rodziną i no nie czuję potrzeby tworzenia więcej simów, rodzin. To wcale nie tak, że nie mam pomysłu. Nie. A teraz kilka sugestii co do pewnych rzeczy. Ogólnie nie udało mi się dokończyć remontu domu Krawków, więc zostawiam to w wasze ręce. Znaczy tam jest kwestia tego, że trzeba dwie łazienki wyremontować w salonie, nie wiem, postawić lepsze kanapy, czy telewizor, czy coś takiego. Chciałam wymienić okna i drzwi wejściowe, ale wy zrobicie co chcecie, nie musicie tego ruszać, możecie im kupić nowy dom, możecie grać w tym, także to po prostu taka informacja ode mnie, co chciałam zrobić. No i też miejski sklepik Zbysia ma Marlena, bo początkowo miał Wiesio, czyli syn Zbysia, ale potem przekazałam Wiesiem na Marlenę te prawa, a teraz w sumie Marlena mogłaby oddać te prawa Judycie, czyli swojej córce, bo Judytka pragnie zarobić dużo pieniążków, więc jakby miała tą parcelę i by ją sprzedała, to by tam chyba z 67 tysięcy dostała, więc to taka lekka sugestia. Gdybyście mieli problem z tym celem, to tutaj jest taka furtka do otwarcia. Hugon ma w swoim wyposażeniu antyki, czyli rzeczy, które mógłby sprzedawać w sklepie. Oczywiście to tylko sugestia i możecie robić z tym, co chcecie. Zastanawiałam się, czy by nie poprawić oryginalnej wersji Grapkowic, ale nie uważam, że jest tam coś do poprawienia. Znaczy, no wiadomo, historia miasta, moje piękne zdania w opisach i biografiach, ale nie są to jakieś takie mocno rażące błędy, więc może kiedyś się za to wezmę, zobaczymy. Pomyślałam, że dużo fajniej będzie dostać wersję z dokonanym postępem i z nowymi simami i historiami, niż jakieś tam odgrzewane kotlety w postaci, że o, tu zmieniłam historię i w sumie to tyle. Ogólnie to w opisie znajdziecie link do pobrania tego otoczenia, więc jeśli byście chcieli zagrać w nowej wersji tutaj Grapkowic albo po prostu zobaczyć, co ja tutaj zrobiłam, to zachęcam, jest link, można pobrać. Więc to by było na tyle. Wszystko to, co chciałam przekazać, to Wam właśnie przekazałam. Mam nadzieję, że taka niespodzianka Wam się podoba i że fajnie sobie poświętujemy tutaj rocznicę Grapkowic z tym właśnie, że udostępniłam to, co grałam sama tutaj. I do zobaczenia, do usłyszenia w następnych. Cześć! Mimo naprawy hoodcheckerem otoczenie nie jest bez skady. Gdzie tam masz D? Skady, skady, skazy. Mimo naprawy hoodcheckerem otoczenie nie jest bez Czemu ja mam taki problem ze słowem skaza? No i też cmentarz dostał lepki, lepki, tak samo jak tu skazą, nie wiem, gdzie ja tam D widziałam.